Jakie rzeczy twoim zdaniem rząd dowiózł, mówiąc kolokwialnie, brzydko, a jakie rzeczy koncertowo schrzanił?
Ja się zgadzam z majorem, jeśli chodzi o sto konkretów na sto dni. Od, było od początku, mówiłam to także w kampanii, mówię to teraz, to było nierealne, to było utopijne. Nie lubię takiego wprowadzania wyborców w błąd, bo mówienie, że prezydent, że koalicjanci, że nie mamy takiej większości, gdybyśmy samodzielnie rządzili, to byśmy zrobili. No wiadomo, że, że, nie, że nie mieliby tej większości, więc y, prawda jest taka, że zdecydowana większość z tych stu konkretów nie została zrealizowana. Można było je oczywiście rozliczyć, ale po jakie licho było mówić, że to się zrobi w sto dni, no nie mogę do dzisiaj tego pojąć. Można było, y, wiesz, powiedzieć od początku. Zresztą PiS robił to samo, też miał być w ciągu pierwszego, pierwszych stu dni masa rzeczy, których nie było w ogóle. Potem Beata Szydło mówiła, że umówiliśmy się z Polakami na cztery lata. No to trzeba było tak od razu mówić, że umawiamy się na cztery lata.